Teraz przejdziemy do kolejnej maski. Mówimy tutaj o masce nawilżającej z kwasem hialuronowym. <clears throat> Maska nawilżająca z kwasem hialuronowym poprawia elastyczność i gęstość skóry. Z czego wynika to działanie takie aktywne właśnie poprawy elastyczności i gęstości skóry? Po, w składzie mamy też aminokwasy, czyli te białka skóry, podpory dla naszej skóry. Dzięki temu nasza skóra zyskuje większą elastyczność, sprężystość, to czego nam potrzeba, zagęszcza się. Aminokwasy, wiemy doskonale, że one są tym naturalnym budulcem <clears throat> białek skóry, takich jak kolagen, elastyna. Z wiekiem zatraca się produkcja w organizmie, więc odpowie-, odpowiadają one za jędrność, za elastyczność i przy regularnym stosowaniu właśnie maski w płachcie z kwasem hialuronowym pomaga to w likwidacji drobnych zmarszczek, drobnych linii, które właśnie poprawiają nam strukturę skóry. Też kwas hialuronowy pomaga w budowie warstwy ochronnej. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że mamy też tą barierę hydrolipidową skóry i tutaj w składzie też znajdujemy niacynamid, tą witaminę B trzy, która sprawia, że skóra lepiej zatrzymuje wodę i jest mniej podatna na działanie czynników zewnętrznych, a przy tym, no, tymi, do tych czynników zaliczymy wiatr, zaliczymy mróz, zaliczymy klimatyzację, zanieczyszczenia i dzięki temu pomaga ona zmniejszyć zaczerwienienia, podrażnienia na naszej skórze, poprawia ogólny wygląd i wyrównuje jej koloryt. Kolejnym niezmiernie ważnym elementem jest, jest to, że zapewnia głębokie nawilżenie skóry i zatrzymanie wilgoci w skórze. Z czego to wynika? Maska zawiera dwie formy hialuronianu sodu, <clears throat> niskocząsteczkowy i średniocząsteczkowy, czyli kwas hialuronowy niskocząsteczkowy i średniocząsteczkowy, które mają za zadanie i działają po prostu w naszej skórze na różnych poziomach. Niskocząsteczkowy wnika głębiej, nawilża naszą skórę od wewnątrz <clears throat> i wspiera jej barierę ochronną, natomiast ten średniocząsteczkowy skutecznie zatrzymuje wilgoć w naskórku, zapewnia natychmiastowy efekt wygładzenia i nawilżenia. To, co odczuwamy właśnie w kremach, w pielęgnacji z kwasem hialuronowym, ale tym średniocząsteczkowym, że natychmiast mamy ten efekt wygładzenia i nawilżenia. No i dzięki temu ta nasza skóra jest miękka, delikatna, elastyczna i bardziej odporna na wysuszenie, bo tutaj współgrają ze sobą dwa, dwa rodzaje kwasów. Dla jakiej cery <clears throat> jest przeznaczona ta maska? Maska typowo przeznaczona jest do cery suchej i odwodnionej. To jest jej pierwszy taki najważniejszy element w działaniu, <clears throat> ze względu na to, że ona intensywnie nawilża, <clears throat> przepraszam, redukuje uczucie ściągania i szorstkości, to co pojawia się <clears throat> przy niedoborze wody w skórze. <clears throat> Kwas hialuronowy i aminokwasy pomagają zatrzymać tą wilgoć w skórze i zapewniają ten efekt długotrwałego nawilżenia. Kolejne przeznaczenie to skóra dojrzała. Tutaj wiemy, że kwas hialuronowy no z wiekiem też po prostu ta jego produkcja się zmniejsza. Mamy coraz większe deficyty. I <clears throat> z pomocą właśnie przychodzi kwas hialuronowy. Tutaj z pomocą przychodzą też peptydy i witamina E, które wspierają produkcję kolagenu, poprawiają tą jędrność skóry i wygładzają drobne linie i zmarszczki. Kolejna potrzeba to skóra zmęczona i pozbawiona blasku. Za ten efekt blasku, świetlistości wiemy już, że odpowiada niacynamid. Więc tutaj działanie niacynamidu jest rozjaśniające cerę, wyrównujące koloryt, wspomagające regenerację i przywracające zdrowy wygląd. Kolejna, skóra wrażliwa i skłonna do podrażnień. Wiadomo, że tutaj mówimy o nawilżaniu, więc wszystko jest po prostu, możemy zakwalifikować do potrzeby. Skóra wrażliwa, skłonna do podrażnień, w składzie mamy alantoinę, w składzie mamy trehalozę.
które łagodzą podrażnienia, które wzmacniają barierę ochronną skóry. One też redukują zaczerwienienia w naszej skórze. I cera tłusta i mieszana. Te dwa rodzaje cery to są takie cery, które na siłę są wysuszane przez to, że jest nadmierna produkcja sebum. Osoby mają tendencję do nadmiernego wysuszenia, używają różnych preparatów, żeby nie było tego efektu świecenia, błyszczenia. I w ten sposób po prostu powodują dyskomfort, wysuszenie, ścieranie, matowienie tej naszej skóry, ich skóry. Więc tutaj z pomocą przychodzi niacynamid, który reguluje wydzielanie sebum i kwas mlekowy, który bardzo delikatnie złuszcza naskórek i poprawia teksturę skóry, zapobiega też zanieczyszczeniom. I tutaj ta maska, widzimy, że ona intensywnie nawilży skórę i zatrzyma wilgoć wewnątrz, wzmocni barierę ochronną <clears throat> i poprawi jej elastyczność. Przywróci cerze ten promienny wygląd i szybko odświeży, zregeneruje skórę bez konieczności zmywania produktu. Mój odbiór tej maski jest odbiorem takim, że mm, wszystkie maski od razu chłodzą, więc mamy komfort na skórze, ładny zapach. Czułam penetrację nawilżającą w głąb skóry, ale przy tej jedynej masce też widziałam, jak szybko skóra bierze to nawilżenie. Więc my nie możemy przetrzymać maski w żaden sposób. Jest powiedziane piętnaście dwadzieścia minut, trzymamy maskę piętnaście dwadzieścia minut, dlatego że później po prostu nasza skóra będzie oddawać to nawilżenie dla tej płachty, którą wcześniej nałożyłyśmy na, <clears throat> na, czy nałożyłyśmy, czy nałożyliśmy na skórę.